Cześć kochani, witam was w pierwszym odcinku Zawody Jeździeckie. Będziemy grać właśnie w Barbie, dlatego w nią będziemy grać, bo po prostu chciałam sobie przypomnieć grę z dzieciństwa. No i żeby nie zanudzać, włączamy grę. Pierwszy raz grałam, no musiałam sobie to wszystko przypomnieć do nagrania trochę. I w ogóle, wiecie, tak zbagowało się coś. No, mam nadzieję, że ta ikonka, nie wiem, czy będzie widać na nagraniu, ale zniknie. No kurczę. Boże, jak na złość, no. Chyba nie zniknie, nie jestem pewna. A, zniknie. Dobra.
Witaj w grze Barbie Zawody Jeździeckie.
Okej. Ta gra jest w ogóle dla... Po prostu... Bardzo mi się podoba ta gra. Znaczy w grafice. Ale ja tą grę gram, jak miałam 5 lat. Więc tak.
Żeby rozpocząć, wpisz swoje imię.
No to...
Żeby rozpocząć, wpisz swoje imię.
Bianka Flowers. Nie zmieści się. Oj, no, źle wpisałam. Bianka Flower. Dobra. Gramy tak.
Jedziemy! Cześć, Tereso! Gotowa na wielki wyścig? Trenowałaś cały tydzień.
Cześć, Barbie. Nie uwierzysz, co się stało. Chciałam wyprowadzić szczęściarę ze stajni, ale nie było jej w boksie. Pytałam wszystkich, ale nikt jej nie widział, a brama prowadząca na szlak leśny była otwarta. Och, Barbie, boję się, że ktoś ją porwał.
Jesteś pewna, Tereso? Po co ktoś miałby porywać szczęściarę?
W tym roku konkurencja jest dość duża. Szczęściara to świetny koń. Pewnie ktoś pomyślał, że łatwiej będzie mu wygrać, gdy zejdzie mu z drogi. Gonitwa jest za kilka godzin, nie mamy wiele czasu.
Nie martw się, Tereso, znajdziemy ją. Ja ruszę w drogę, a ty tu zostań w razie, gdyby ktoś przyprowadził szczęściarę.
Dzięki, Barbie. Jestem ci bardzo wdzięczna.
Dla przyjaciół wszystko.
Zanim wyruszysz, Barbie, do torby przy siodle włożyłam wszystko, co będzie ci potrzebne. Radiostację.
Tak, to już wiemy. To radiostacja to nie jest taka ważna informacja, tylko chciałam... No i tak, idziemy teraz się przebrać, bo nie podoba mi się strój tej chwili Barbie. Znaczy, ładny jest nawet i tylko, że wolałabym po swojemu się przebrać, bo że ja cały czas idę na koło. W ogóle, czy to ma sens? I ten odcinek będzie trwał 10 minut, dlatego że mamy mi nagrywanie do 10 minut. Niedługo po prostu kupię sobie program specjalny do nagrywania. Matko.
To jest przebieralnia w domu na rancho.
Trochę kamera mi szwankuje. Ale ja o tym wiem.
Możesz się tu przebrać, zanim wyruszysz w trasę. Są tu bluzki, spodnie, buty i kapelusze. Kliknij wybrany element garderoby, aby Barbie go przymierzyła. Klikaj dalej, aby zobaczyć wszystkie opcje. Gdy będziesz gotowa,
No tak, przebraliśmy Barbie tak, mi się ten strój jej podoba. Oczywiście, to, jak już mówiłam na początku, że w tą grę grałam, jak byłam bardzo, bardzo malutka. Już nie wiem, czy tą grę można kupić w sklepach, bo ona jest już naprawdę bardzo, bardzo stara. No i tak.
w stajni możesz wybrać konia i nadać mu imię Jaskier.
No, nazwijmy konia Piękna.
Piękna.
Mi się podoba. I zmienimy mu oczywiście, że będzie miał, no nie merdaj tym ogonem, no, koniku kochany, no. Może będziemy tak, zrobimy konika. O, nie, dobra. Wezmę jakiegoś takiego ładnego konia. Czyli typu, o. A nie, to był taki ładny, dobra. To mi się podoba i tak. Mamy swoją Barbie. Bardzo mi się podoba ogólnie, ten koń jest naprawdę bardzo dopracowany, a jak będziecie widzieć pewnie na początku nagrywania, no to Barbie tak w teksturach nie jest ładnie dopracowana. Więc tak, idziemy teraz szukać szczęściarę. Jak teraz powiedziała, bo jej koń zginął.
Wygląda na to, że szczęściara tędy szła.
Znaczy porwali go. Dobra. Idziemy.
Popatrz, worek z niespodzianką. Przedmiotem, który jest w środku, możemy udekorować podium zwycięzców. Aby wziąć worek z niespodzianką, po prostu nad nim przejdź.
Tak, bo...
Klikając przycisk strzałki, możesz w każdej chwili wrócić na rancho, by otworzyć znalezione worki.
Haha, Barbie mi po prostu przerwała. No i tak, musimy zbierać worki, ponieważ one będą służyć do udekorowania podium na koniec.
Popatrz, worek z niespodzianką. Przedmiotem, który jest w środku, możemy udekorować podium zwycięzców.
Dobrze. Do wody nie możemy jeszcze wejść. Postaram się to jakoś szybko zrobić, ogarnąć, ponieważ mamy limit naprawdę w nagrywaniu. Mogę tylko nagrywać Bandicamie 10 minut. Niedługo to sobie po prostu zarejestruję Bandicam, żebym mogła dalej nagrywać. <clears throat> No i tak.
Ten drogowskaz prowadzi na rancho.
O, poczekajcie. Gdzie to był ten dla konia, no. A to miałem jechać tam, matko. <sighs> 6 minut nagrywania. No bo czas jest to pominął chyba to. Bardzo mi się podoba to tupanie tego konia, ale to jest naprawdę boskie.
Dobra, postaram się szybko to zrobić.
Ognisko, jeszcze dymi. Ktoś musiał tu być całkiem niedawno. Wszędzie są ślady kopyt. Może powinniśmy poszukać jakiejś...
Dobra, więc szukamy wskazówki.
Widzisz światło wokół wykrywacza metali? Zielone światło zmieni się w żółte, gdy znajdziesz się bliżej wskazówki. Gdy światło zmieni się na czerwone, to znaczy, że coś znalazłaś. Gdy zobaczysz ikonę łopatki u góry ekranu, wciśnij spację, by zobaczyć wskazówkę.
Wiecie co, nie wiem. Jest trochę trudne. Bo w każdym innym, że powiem, nowej grze jest gdzie indziej wskazówka. No, tu sygnał sławnie, to chyba musimy iść tam.
Zbliżamy się!
Tak, zbliżamy się, Barbie. No i tak.
To nie wskazówka, to tylko stara menażka.
Tak, stara menażka. Niestety nie znaleźliśmy tego, czego szukamy. Ale bardzo się podoba. Tutaj ogólnie możemy wejść do tej wody. Bardzo mi się to podoba, na przykład ten wodospad. Z tym się postarali. Wiecie co, ja naprawdę nie wiem, gdzie to może być. Ta wskazóweczka. O, tu coś będzie.
Chyba jesteśmy blisko jakiejś wskazówki. Nie, to nie jest właściwy kierunek.
No. Cofaj się. No czemu nie ma tej łopatki?
Nie, to nie jest właściwy kierunek.
No przecież idę dobrze. Dobrze. Tak.
O, podkowa! To musi być wskazówka. Nadam Teresie wiadomość. Tereso, znalazłam podkowę z wygrawerowaną czterolistną koniczynką.
Barbie, to podkowy szczęściary. Zrobiłam je specjalnie na tę gonitwę.
Tutaj jest mnóstwo śladów kopyt, ale nie wiem, czy któreś z nich należą do szczęściary.
Może sprawdź, czy któreś ślady pasują do podkowy.
Tak, będziemy sprawdzać, czy...
Sprawdź, czy którekolwiek z tych śladów kopyt po prawej stronie
Tak.
Nie, ten symbol nie pasuje do symbolu na podkowie szczęściary. Nie, ten symbol nie pasuje do symbolu na podkowie szczęściary. Sprawdź inny ślad. Pasuje! Sprawdź inne miejsce. Ten też pasuje. Tylko tak dalej. Świetny ruch!
Czyli mamy podkowę szczęściary.
Dobra robota.
Tak. No i co? A. No i tak.
Tereso, pasuje! Szczęściara tu była!
To świetna wiadomość, Barbie. Jesteśmy na właściwym tropie.
Pojadę dalej tym szlakiem. Odezwę się, gdy będę wiedzieć coś więcej.
Zrozumiałam, Barbie. Będę czekać.
Dobra, kochani, więc tutaj będę się z wami żegnać przy tym pięknym wodospadzie. Wraz ze piękną i Barbie. W następnym odcinku spotkamy się właśnie tu i będziemy kontynuować naszą przygodę. Czekajcie, może wyjdę z tego. To nam się automatycznie zapisze.
Okej.
Na pewno chcesz wyjść?
Tak. No i tak, dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Bardzo było go przyjemnie kręcić. I dziękuję. I zapraszam do oglądania kolejnych, więc... Boże, chciałam powiedzieć do widzenia. Więc pa, kochani!